Obserwujesz setki historii ludzkich przez te 20 lat twojej pracy, no to ja nie wiem, czy nawet nie tysiące. Każda jest inna, każda ma inną historię rodową. Jak często ludzie nie żyją swoim życiem, w ogóle o tym nie wiedząc?
Nie wiem, Aniu, czy jestem w stanie statystycznie jakoś to ująć, ale mogę ci powiedzieć, że mam wrażenie, że z czasem, czyli im bardziej wchodzą nowe pokolenia, żyją ludzie coraz mniej swoim życiem.
Coraz mniej.
Wbrew pozorom, mimo że mówi się o tym, mamy dostęp do książek, do rozwoju, do psychologów, do psychiatrii, która jednak rozwija się w jakimś kierunku. Ja nie przekreślałabym tej psychiatrii, że oni nic nie potrafią, tylko tabletkę. Jest bardzo nie okej mówić w ten sposób.
Zgadzam się.
I co ciekawe, mam wrażenie, Ania, że właśnie ilość informacji, metod, sposobów, ilość przekazów książek, dostępu do YouTube'a, dostępów do social mediów powoduje jeszcze większy chaos, jeszcze większą niepewność, czy ja żyję swoim życiem.
Mhm.